Skocznia jest niewątpliwie bardzo dobra, ja za każdym razem to powtarzam, że na tej skoczni się znakomicie skacze, ale dzisiaj miałam troszeczkę problem z tym, żeby sama się pobudzić. No, nie biegałam tak dobrze jak wczoraj, nie biegało mi się tak dobrze jak wczoraj, jak na poprzednich konkursach. Może już troszeczkę zmęczenie tym sezonem. Wczoraj odbył się konkurs skoku w dal. Nie zwalałabym całej winy na to, że po prostu jestem zmęczona po tym konkursie, no ale jednak dzień po dniu startowanie to jest trochę większy wysiłek dla organizmu i no żałuję, że nie udało mi się przekroczyć tych czternastu metrów. Miałam troszeczkę apetyt, przyznaję, na rekord Polski, ale co się odwlecze, to nie uciecze. Sezon halowy był wyśmienity, <laughs> mówiąc nieskromnie, w, <laughs> znakomity w moim wykonaniu. Nigdy wcześniej nie zbliżałam się nawet do granicy czternastu metrów na hali. E, Teraz byłam nie dość, że przekraczałam e, tą granicę dwukrotnie, to do, te, to do tego jeszcze no, byłam bardzo regularna, bo trzynaście dziewięćdziesiąt jeden, trzynaście dziewięćdziesiąt pięć, e, rekord życiowy w skoku w dal, mimo tego, że skakałam jeden jedyny raz w tym sezonie. No ja jestem niesamowicie zadowolona i jeżeli uda nam się te przygotowania przełożyć na sezon letni, teraz czeka mnie oczywiście ciężka praca, no to ja jestem pełna nadziei.